Cześć kochani, z tej strony Agata, witam Was na kanale Kraina Bajki. Spójrzcie, co dzisiaj mam. Mam dzisiaj książeczkę od firmy Serwis Media Zawada z różnymi zadaniami, z naklejkami. Jest to książeczka Pidżamersi. Wow, kto lubi Pidżamersów, zostawia łapeczkę w górę i zapraszam Was do rozwiązywania. No to zaczynamy, otwieramy. Widzimy stronę tytułową, a następnie mocny skład. Każda przygoda pidżamersów to spotkanie z jednym ze złoczyńców. Uzupełnij scenkę z naklejkami. No dobra, będziemy szukać naklejek, będziemy je przyklejać w odpowiednie miejsca. A tu po drugiej stronie, co my tu mamy? Sprawdź, czy masz bystre oko i znajdź na obrazku. Tutaj te tu przedmioty, różne obrazki. No dobra, będziemy robić. Słuchajcie, udało mi się wszystkie naklejki przykleić. To teraz poszukajmy tych zaginionych przedmiotów. Zacznijmy tutaj od tego urządzenia. Ja już je widzę. Znajduje się tu za nogą robota. No to sobie odhaczymy. O. Teraz taki samochód. Czy ktoś z Was widzi? A, znalazłam go! Jest tutaj. A tu mamy flagę. No dobra. O, widzę, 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 znalazłam. Znajduje się tutaj flaga. No i mamy jeszcze puchar. Puchar znajduje się w tym miejscu. Tu mamy plecak z kameleonem w środku. I mamy ptaszka, gołąbka jest tu. Jeszcze ćma i ten taki dziwny, o, tu mamy ten wóz i jeszcze ćma nam pozostała, która jest tu. Ha! Udało nam się, udało, udało, udało. No to przechodzimy dalej, a co tutaj nas czeka? Bądźmy wysportowani. Gdy dojdzie do spotkania ze złoczyńcami, przydają się niesamowite moce. Jeszcze ważniejsze jest jednak wysportowane ciało. Przyklej naklejki z nazwami dyscyplin sportowych i połącz każdą z odpowiednim obrazkiem. Mamy tu dyscyplinę, ale bo tutaj musimy nazwy przykleić. A tutaj, a jaki jest Twój ulubiony rodzaj sportu? Możemy tutaj napisać, a jaki Wy lubicie? O, napiszcie w komentarzach, jakie lubicie sporty uprawiać. Ja poszukam naklejek i zaraz je przykleimy i połączymy.
Udało mi się przykleić naklejki oraz połączyć wszystkie obrazki. Mam nadzieję, że jesteście ze mnie dumni. Ja tymczasem przejdźmy na drugą stronę. Siła przyjaźni. Pidżamersi często się ze sobą bawią, haha, bo bardzo się lubią. To w drużynie superbohaterów liczy się najbardziej. Dziś Sowella przyniosła domino. Pomóż je ułożyć i przyklej brakujące kostki. Wow, to może być fajne. Ja bardzo lubię domino, wy lubicie domino? W ogóle wiecie, o co chodzi z dominem? Muszą się stykać dwa takie same obrazki, na przykład tak jak tu, w tym miejscu. Zaraz Wam pokażę. Tutaj mamy taki czerwony znaczek Soweli i musi go dotykać również czerwony znaczek Soweli. I mamy tutaj gwiazdkę i tą gwiazdkę też musi dotykać gwiazdka. No i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Udało się! Ha, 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 a tutaj jest złoczyńca numer 1. Tu mamy taką zagadkę. Z kim na samym początku muszą się rozprawić pidżamersi? Przeczytaj wskazówki, a potem przyklej naklejkę z właściwym złoczyńcą. I tutaj mamy podpowiedzi i musimy dojść do tego, o jakiego złoczyńcę chodzi. Tutaj mamy pierwsza podpowiedź. Lepkie przyklejacze to jego broń. Ten złoczyńca ma wielu pomocników. Oto on w ogromnym zbliżeniu. Tu mamy jego kawałeczek. Uważa się za tak wspaniałego, że trzeba go nosić na poduszce. Ten śmiech oznacza kłopoty. Buhahaha! Chyba wszyscy wiemy, o kogo chodzi. Chodzi tutaj o nocnego ninja. Tutaj mam naklejkę z nocnym ninją, który nie mogę jej odkleić. Znalazłam! Mam nocnego ninja. Wszyscy już wiedzą, o kogo tak naprawdę tu chodzi. A na następnej stronie mamy małych ninja. Co oni tu nam wykombinowali? Minia ludki z... <laughs> Ninja i ludki <laughs> zabrały z szafek dzieci po jednym instrumencie muzycznym. Zadbaj o to, by skradzione przedmioty wróciły do właścicieli. Przyklej naklejkę z brakującym instrumentem na końcu każdego rzędu. No to dobra, spróbujmy. Ale to będzie trudne. Ale skąd ja mam wiedzieć? A, bo to tak idzie. A, dobra, no dobra. Mamy bębenek, flet, takie marakasy, tak? Takie grechotki. Później znowu mamy flet. To co, tu będzie tamburyna?
Aha, czego tutaj nie ma? A to tak, to pewnie chodzi o tamburyno. No to ciach. Tu w tym rzędzie brakuje nam grzechotek, czy tych marakasów, czy jak zwał, tak zwał. W tym rzędzie brakuje bębenka. Dobra. I przyklejam bębenek. No i w ostatnim rzędzie brakuje nam fletu. Fletu, fleta? Jak się wymawia poprawnie? Dobra, nieważne, jedziemy dalej. A teraz mamy złoczyńcę numer 2. Kto uwielbia psocić i zbierać rzeczy, z tym wrogiem nie jest łatwo wygrać. Przeczytaj wskazówki, no i rozpoznaj złoczyńcę. No dobra. No to tak. Czerpie moc prosto z księżyca. Korzysta z podniebnego środka transportu. No to chyba już wiemy, o kogo chodzi. Zawsze pojawia się w towarzystwie ciem. Teraz wszystko jest jasne. No tak, no oczywiście, już wiemy, kogo to jest fragment. Ten magiczny magnes jest pomocny przy każdej psocie. I o kogo tu chodzi, o kogo tu chodzi? Chodzi tu o Lunę. Mam ją, mam, mam, mam. Bam, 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 znalazłam. Dobra, jedziemy dalej. Okropna pogoda. Luna sprowadziła nad miasto deszczowe chmury. Wzbij się razem z Sowellą w niebo i znajdź wśród parasolek dwie o identycznym wzorze. Ojej, to będzie trudne. A mamy się do tej wzorować? Ojejku. Ojej. No dobra. Nie wiem do której, no dobra. No to te dwie się na pewno różnią. Jeny, to będzie trudne. Wiem, zobaczmy na przykład po jednym fragmencie. Czy gdzieś jest w tym samym miejscu fragment tego? Nie. Do tej nic nie będzie podobne. Do tej? Też nie. A tu? Powiem wam, że skomplikowane. O, te są podobne są? Nie, tu się różnią. O. Nie.
Słuchajcie, mam. To będzie to. F oraz H. Spójrzcie. Te wszystkie tutaj parasolki, wszystkie trójkąciki się zgadzają, więc to będzie odpowiedź F i H. Dobra, zobaczmy co dalej. O, i mamy, słuchajcie, złoczyńcę numer 3. No to co? No to co? No mamy, pracuje w swoim mobilnym laboratorium, to już wiadomo, o kogo chodzi, prawda? Robot wykonuje bezmyślnie wszystkie jego rozkazy. Konstruuje wciąż nowe maszyny. Często wścieka się po przegranej. Kto to może być? No to my już wiemy, że to jest Romeo. I mam tutaj jego naklejkę. Ciach, trochę, no dobra, trochę bardzo krzywo. No ale zobaczmy, jakie ma dla nas on. A tu musimy po prostu odnaleźć taki tutaj przyrząd, ale zobaczmy co dalej. A tutaj mamy dzień z życia bohaterów. A, to jest to, że się rzuca kostką. Rzucaj kostką i w wolnych miejscach wpisuj słowa, kierując się kolorami i liczbą przeczytanych oczek. Użyj ołówka, by potem zmazać słowa i ułożyć nową historię. Tutaj mamy tutaj pokazane kolory i cyferki. No ja przyniosę kostkę, bo powiem wam, że to jest naprawdę super zabawa. No dobra, czas start. Zapowiadał się i tu mamy czarną ramkę i tu również też mamy czarną ramkę i musimy rzucić kostką, który numerek tutaj trafi. Uwaga, 5! Słoneczny. No dobra, czyli wpisujemy słoneczny. Tak jest. Słoneczny dzień. Kiedy pidżamersi znaleźli się w swojej kwaterze, okazało się, że ktoś podrzucił im latającą 2 szczoteczkę do zębów. No dobra. Szczoteczkę do zębów. Dobra, zmieściłam, powiedzmy. Nikt nie wiedział, skąd się wzięła ta niesamowita niespodzianka. Co więcej, w środku roztaczał się dziwny zapach. Czego? Oj, uciekła. 4. Perfum. No dobra. To musiała być sprawka kogo? Nocnego ninja. No tak.
Dobra. Bohaterowie chcieli natychmiast zadziałać, ale zamiast tego zaczęli ziewać. No tak. Jakby byli zaczarowani. Tego było za wiele. Pidżamersi znaleźli skakanki. I z ich pomocą pozbyli się kwatery latającego dziwa. No, <laughs> to dopiero historia. Dobra, zobaczmy co dalej. Mocne strony. Każde z trojga superbohaterów ma w sobie coś wyjątkowego. Przyklej naklejkę z bohaterem, który najlepiej poradzi sobie w opisanych sytuacjach. Uuu, no, no, fajnie. O, tutaj będziemy musieli go narysować. Czy tak? Czy nie? No dobra, zobaczmy dalej. O nie, to już koniec! O ja myślałam, że to jeszcze nas tu czeka bardzo dużo różnych zadań. Serio? No nie, no dobra, no skoro koniec, to koniec, no. No dobra, no powiem wam, że bardzo fajna książeczka, bardzo mi się podobała. Naprawdę mega fajne zadania, super naklejki. Tu mamy jeszcze naklejki, które są specjalnie dla mnie, które możemy sobie gdzieś przykleić, gdzie chcemy. No to koniec. Zapraszam Was w takim razie do następnego filmiku. Do zobaczenia, kochani. Pa!